Adam Darski, vel Nergal, vulgo Holokausto, poczuł w sobie zew mroczny Lucyferofausta. Uszminkowany niczym na Halloween żaba podarł Biblię na strzępy. Tłuszcza bije brawo. Branża z zachwytu pieje, dać go do Opola. Ależ Adaś odważny, trendy, Voice of Poland. Nie płonie krzew ciernisty, grom z nieba nie pada, bo Bóg takim pajacom nie zwykł odpowiadać. Więc ja w zastępstwie jegoż skomentować muszę. Klnę się ty, mój diabełku, na twą czarną duszę, tyle w tobie z szatana, to jest cytat z lalki, co trucizny zawartej w łebku od zapałki. Więc zanurzam dziś pióro w czerwony atrament. Skazuję cię na wieczne ośmieszenie. Amen.